Postępujące uzależnianie obywateli od rządu. Ja sobie zdaję sprawę, że wielu ludziom to się może podobać.
I podoba się.
Tak, że się podoba. No, tam byle kiełbacha była, tam czy tam partia mi daje kiełbachę, czy naczelnik państwa mi daje kiełbachę, to tam nieważne, byleby mi dawał, że byle micha pełna i tak dalej. Ale to jest takie myślenie krótkoterminowe, dlatego że państwo, w którym obywatele są w sposób trwały uzależnieni od rządu, nie może być państwem normalnym. Musi być państwem nienormalnym i te objawy nienormalności mogą być różne, i polityczne, i ekonomiczne, i kulturowe, także wydaje mi się, że to nie jest dobry kierunek. Propaganda socjalistyczna jest bardzo intensywna. Ona płynie i z Unii Europejskiej, i od socjalistów, zarówno pobożnych, jak i bezbożnych, czasami nawet z pewnych kręgów, bo nie z całego Kościoła, ale z pewnych kręgów kościelnych. Jest wielu księży, którzy na skutek tam nieznajomości życia w ogóle, a ekonomii w szczególności, myślą, że Pan Jezus nakazał redystrybucję dochodu narodowego za pośrednictwem budżetu państwa. Więc wie pan, no to <laughs> nic im nie pomoże. Więc to jest trudno w tych warunkach wykazać odporność na tę propagandę socjalistyczną, więc wielu ludzi nie wykazuje odporności. Mało tego, myśli, że to wszystko naprawdę.